Maluję, studiuję sztukę, piętnaście lat tańczę jazz i na dodatek trenuję jogę. Na kanapie obok mnie siedzi nie tylko artystka, ale przede wszystkim kandydatka do tytułu Miss U M K, Waleria Kabluka. Witaj serdecznie.
Witam.
Walerio, powiedz, robisz tyle rzeczy naraz, jak ty to wszystko godzisz?
Nie rozstaję się ze swoim magicznym kalendarzykiem, muszę sobie wszystko zapisywać. No to nie jest łatwe, ale staram się. Wolę mieć za dużo rzeczy do zrobienia niż za mało.
Która z tych rzeczy najbardziej cię pochłania?
Myślę, że na chwilę obecną malarstwo, w związku z tym, że studiuję taki kierunek. Na jogę bardzo lubię chodzić. No wiadomo, zdrowy styl życia. Taniec to przez jakiś czas, cały czas mnie do tego ciągnie, ale teraz już niestety nie mam tyle czasu, żeby kontynuować to w takim trybie, jak to było wcześniej.
Swoją przyszłość wiążesz z malarstwem, prawda?
Jak najbardziej, ale myślę, że to nie będzie najważniejsza rzecz w moim życiu. Mm, może dodatkowy jakiś zarobek, ale niekoniecznie najważniejsza.
A czy na co dzień malujesz obrazy?
Mhm.
Masz już, możesz się czymś pochwalić? Co najbardziej lubisz malować?
No, kilka, kilka, kilka sztuk udało mi się sprzedać.
Słuchaj, e, wypisałam sobie tutaj, bo wiem, że lubisz podróżować i masz e, niemałe doświadczenie w tym kierunku.
Mhm.
Włochy, Niemcy, Chorwacja, Rosja, Ukraina, Tunezja, Egipt, Francja, Czechy, Grecja, a teraz jeszcze wybierasz się na wschód, prawda?
Mhm.
Co cię tam ciągnie? Dlaczego akurat na wschód? Tym bardziej, że tam jest ostatnio niebezpiecznie. I co najbardziej kochasz w podróżach?
Myślę, że jeżeli na wschód, to myślę bardziej o terenach Gruzja, Mongolia, bardziej w takie azjatyckie, tak, do, dalej właśnie takie azjatyckie kraje.
I jednak dalej.
Gruzja jest pięknym krajem, naprawdę. I moi rodzice w ogóle kiedyś byli i w związku z tym opowiadali tak dużo rzeczy na, na, na temat Gruzji w ogóle i kultura, i jedzenie jest bardzo smaczne. Generalnie całokształt ciągnie mnie do tego, żeby udać się właśnie w tamtym kierunku i mam nadzieję, że będę zadowolona, a będę na pewno, tak mi się wydaje.
Dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w wyborach Miss U M K i czy na co dzień masz y, do czynienia, styczność właśnie z takimi podobnymi rzeczami jak modeling czy pozowanie do zdjęć?
Generalnie jeżeli chodzi o modeling, to troszkę pracowałam, to jest racja, a zdecydowałam się wystartować w konkursie Miss U M K ze względu na kolejne nowe doświadczenie. Nigdy nie, nie uczestniczyłam w takim wydarzeniu, postanowiłam spróbować czegoś nowego.
Jednak masz już jakieś doświadczenie zawodowe, prawda? Możesz...
Pracowałam troszkę yy, i robiłam pokazy, i sesje zdjęciowe w Polsce, za granicą też.
Słuchaj, pomimo tego, jak już mówiłam wcześniej, że trenujesz jogę, taniec, yy, robisz jeszcze inne rzeczy, ale pomimo, yy, a jednak chciałabyś otworzyć kiedyś restaurację, co w ogóle jest zupełnie niezwiązane z tym, jakie masz pasje.
Mhm. Kolejna moja miłość.
Gotowanie i, i właśnie a restauracja albo kawiarnia. Nie jestem do końca jeszcze pewna, ale coś związanego z gastronomią koniecznie.
A czemu akurat z gastronomią?
Sprzedając komuś coś, zupełnie inaczej się na to patrzy niż w relacji restauracyjnej, tak jak coś gościowi podajesz, dajesz mu kawałek siebie, kawałek swojego serca.
Dziękuję Ci w takim razie za wywiad. E, Proszę Cię, masz teraz okazję do tego, żeby zachęcić e, widzów naszych do głosowania na Ciebie i przedstawić się z jak najlepszej strony.
Zachęcam do głosowania. Mój numerek to sześć. Mam nadzieję, że spodobała się Państwu moja wypowiedź. Dziękuję.